Dziś będzie typowo po polsku, bo i wyjątkowa koszulka debiutuje w Szafie Fana. Przed wami Górnik Łęczna i to z autografami całej drużyny. Gotowi na ciekawostki? Od kilku lat już najlepszym klubie z Lubelszczyzny. Zostawcie po sobie suba z dzwonkiem, bo to już ciekawostki. Klub Górnik Łęczna powstał dwudziestego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Duma Lubelszczyzny i zielono-czarni to ich przydomki. Do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce awansowali w sezonie dwa tysiące dwa trzy. Górnik Łęczna, Górnik Łęczna, Lubelszczyzna jest ci wdzięczna. To jedna z najbardziej znanych piosenek klubowych, także ze względu na tekst i śpiew Krzysztofa Cugowskiego. Każdy wie, jak w Bogdance kopie się. No właśnie, Bogdanka. Kopalnia i sponsor sprawił, że przez trzy sezony występowali jako G K S Bogdanka. Zmienił się wtedy też herb klubu. Na szczęście dla kibiców to już przeszłość i stosunkowo szybko wróciliśmy do tradycyjnego. Inny większy protest kibiców to okres przeniesienia spotkań Górnika na arenę Lublin w dwa tysiące szesnastym, co naturalnie nie spodobało się także sympatykom Motoru. Największy sukces Górnika Łęczna to siódme miejsce w Ekstraklasie w sezonie dwa tysiące cztery pięć, ćwierćfinał Pucharu Polski dwa tysiące dwa tysiące jeden i półfinał Pucharu Ligi Polskiej. Tak, istniało takie coś, dwa tysiące sześć siedem. W dwa tysiące siódmym po aferze korupcyjnej Górnika Łęczna karnie zdegradowano do trzeciej ligi. A to stadion Górnika Łęczna, który sam odwiedziłem też w trakcie pandemii, choć wtedy był zamknięty dla kibiców, a normalnie może pomieścić siedem tysięcy czterystu trzydziestu siedmiu widzów. Mówiąc o Górniku Łęczna, nie można pominąć kobiecej sekcji tego klubu, która jest o wiele bardziej utytułowana, bo z trzema mistrzostwami kraju. A koszulka Górnika Łęczna w Szafie Fana to prawdziwa gratka dla fanów futbolu. Pełen zestaw autografów od drużyny Łęcznian z sezonu dwa tysiące piętnaście szesnaście, w którym grali przecież w Ekstraklasie. Ogólnie to oryginalna, domowa meczówka marki Jako, w której po boiskach biegał prawy obrońca Łukasz Mierzejewski.
Strój zielony, wcieniowane pionowe pasy z logo klubu Jako i sponsora kopalni Bogdanka. Na ramionach też Ekstraklasa, sponsor i Jako, a z tyłu numer Mierzejewskiego. Choć ciekawszy na pewno przód z autografami, wśród których znajdziemy chociażby obecnych reprezentantów Polski Jana Bednarka, wypożyczonego w tamtym sezonie z Lecha, i Jakuba Świerczoka. No i legend Górnika Bartosza Śpiączki, Sergiusza Prusaka, Veliko Nikitowicza czy trenera ówczesnego bramkarzy Arkadiusza Onyszko. No i rewelacja. I na taką rewelację pewnie czekaliście, a teraz nie zapomnijcie o subie z dzwonkiem, łapce w górę i komentarzu, bo widzimy się ponownie w Szafie Fana za tydzień.